Cześć, policzymy teraz pochodną funkcji z. Ta funkcja jest funkcją dwóch zmiennych x i y. I będziemy liczyć sobie pochodną cząstkową pierwszego rzędu względem zmiennej x i względem zmiennej y. I teraz zobaczcie, analizujemy sobie funkcję i mamy tak, funkcję zewnętrzną, czyli logarytm, funkcję wewnętrzną, to co jest pod logarytmem, tak? I w przypadku zmiennej y będziemy mieli jeszcze tutaj funkcję logarytm z y. I zabieramy się od razu do liczenia, czyli mamy dz względem dx, czyli teraz liczymy jako zmienna jest x, a jako stała będzie y. Czyli mamy tak, najpierw pochodną zewnętrzną, czyli pochodna z logarytmu, więc jest to odwrotność liczby logarytmowanej. A teraz pochodna funkcji wewnętrznej względem x, no to mamy z x pochodna to będzie 1, a ze stałej pochodna, bo to będzie nasza stała logarytm z y, będzie 0, czyli razy 1. Nic tu nam się nie zmienia i to jest nasza pochodna względem x. A teraz policzymy sobie różniczkę względem y. I teraz zobaczcie, zaczynamy od tego samego, czyli zewnętrzna funkcja pochodna to jest odwrotność liczby logarytmowanej i razy pochodna funkcji wewnętrznej. Nasza funkcja wewnętrzna no to jest tak, x to stała, czyli pochodna będzie równa 0 i mamy tutaj pochodną z logarytmu y, czyli wiecie, że to będzie 1 przez y. I możemy sobie to zapisać na jednej kresce ułamkowej, czyli mamy tutaj y przed nawiasem, x plus logarytm z y i to jest nasza pochodna względem y. I teraz jakbyście chcieli napisać różniczkę zupełną, no to piszecie sobie ta pochodna po x i potem obok tego dx i plus pochodna po y i obok tego dy. I to jest wtedy nasza różniczka zupełna.